Wydaje mi się, że on kuleje. Nie wiem, tak mi się zdawało. Teraz jak nawet idzie, też mi się wydaje, że prawa noga coś jest
Popatrzmy, co tam ma.
nie tak.
To pani dobrego.
Najpierw zobaczmy, co tam w ogóle jest. Zanim mu zmoczysz. Dobra, to niech już idzie. Jak opuka, to będziemy lepiej widzieć. Kaczorro, co tam masz?
Lubisz wodę?
Nóżka chyba coś nie teges. Cio? Coś nie siadło? Siadło?
Mhm.
No. Wykąp się i obejrzymy.
Nie widzimy. Aha.
W raju jest.
Która to mówisz była prawa?
Prawa. Wydaje mi się, że prawa.
Jego prawa, tak?
Tak. Tak. Nie żałuj sobie.
Oho.
Szaleństwo.
Tylko by ci taka. Tylko by ci taka.
Tak, gdzie on tam? Pasowały mu tam w kaczowniku.
Tak, pasowałoby. <laughs>
<laughs> Oj, kaczorro!
Tu, tu wymyć dzioba. No. Wymyć dzióbka.
Niech się wymyje, odmoczymy to, zobaczmy, co tam jest, bo nie wiem, czy to coś ze stawem, czy, czy ma coś pod stopą.
No. Patrzymy? No, no, no.
Kaczorro? Nie szalej.
Patrzymy?
Pan pokaże.
Uff.
Tu niżej, bo nie widzę.
Nie, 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 poczekaj.
To jest lewa. Poczekaj, podnieś ją do góry, żebym widziała stopę. Mhm. Nie. Nic nie widzę, żeby była narość czy coś. A pokaż mi tą prawą.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kaciorka, poczekaj. Nie ruszaj. Nie ruszaj.
Kolega siedzi grzecznie.
On się wyrywa. Patrz, pazurka też ma piękne. No. No.
Nie podoba mu się. Słuchaj, ja to nic nie widzę.
Pokaż. Nie, nie ruszaj się, pani pomoże.
Nic?
Nie, nie ma żadnej narośli, ma czyste nogi.
Nic wbite ani...
Kompletnie nic. No i już, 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 już. To słuchaj, to myślisz, że zostawu coś? Zobacz, czyste nóżki. A pokaż mu w stawie, czy coś jest.
Mm. To wygląda dobrze.
Kaczorro jesteś? Wygląda... Wygląda okej. Bałam się, że może coś nie tak z nogą. Będę obserwować, ale wydaje mi się na razie, że, że radzi sobie normalnie. Chyba że to jest kwestia, że jest waga i jest za duże obciążenie na staw. Jest to też możliwe, bo akurat kaczorro bardzo lubi sobie zjeść. Ale wygląda w kondycji dobrej. Ja nie widzę żadnych odgniotów pod stopami, ani nic. O to się martwiłam. Mój Boże, jakie wy głośne jesteście. Kończmy tę imprezę.